Was w piątej części. Tutaj będziemy musieli w piątej części od razu budujemy do końca. Dobrze, tutaj robimy wszystko. Tutaj tak samo. O, mój pies nie za mną jest. Dobrze. Tutaj, tak, dobrze, że to widać, tylko że trzeba zrobić tak. Zobaczymy, czy da się. Nie, nie da się. Dobra. To zostawiamy to tak. Tutaj musimy zrobić takie. Ja Wam zaraz powiem, co dalej. O, takie wejście. Tutaj to, to i to. Tak samo tutaj dodajemy to. I to tak ma wyglądać. Takie wejście. Dobrze. Tutaj tego nie dajemy. Tylko takie o wejście. Możecie sobie jakoś ozdobić. O, na przykład tak. O, takie na przykład wejście. Tutaj, żeby tego nie było widać, to dajecie sobie tak. I tak do końca. Dobrze. O, właśnie tak. Wejście do tego miejsca będzie tutaj, tylko nie w tym miejscu, tylko o w tym. Budujemy tak. Może nie aż tak daleko, tylko tak, tak i tak. Takie wejście. Tutaj trzeba tylko pierwsze co zrobić to. O, takie coś. Tutaj niszczymy. I tutaj dajemy barierkę taką, żeby się nie dało wywalić tak, o.
A teraz będzie ostatnia część domu. Piwnica. O, pan się aż zasiedlił. Dobrze. Tego miejsca, no, można zrobić, tylko że trzeba tu zniszczyć tak połowę tego. Dobrze. Teraz robię cięcie. Dobrze, jesteśmy po krótkiej przerwie i tutaj tak o ma wyglądać to wszystko. Kopiemy się tutaj tak i wszystko robimy tak. Możecie sobie tutaj zrobić też okna, na przykład. O, w tym miejscu na przykład chcecie sobie zrobić okno, to sobie robicie okno. No i tutaj róbcie sobie wyjście, jakie chcecie. Tutaj możecie, o, ja wam zaproponuję jakie. To musimy usunąć. Dobrze, to tak musi wyglądać. O, tak ma wyglądać. O, takie coś. A tutaj to sobie róbcie, jakie chcecie oświetlenie i wszystko. Tutaj jeszcze jedno musimy usunąć. O. No i takie wejście. Takie coś ma wyjść. Dobrze. To jest koniec tego odcinka. Dobrze. Dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja już dziękuję za oglądanie. Elo!